Biblioteka tekstów. Biblioteka tekstów jest zupełnie nowym, bezpłatnym modułem w Linkhouse. Dzięki jej wprowadzeniu reklamodawcy w Linkhouse będą mieli jeszcze większą kontrolę nad swoimi zamówieniami i ich modyfikacjami. Jak włączyć bibliotekę tekstów? Z rozwijanego menu reklamodawca wybierz nową opcję Biblioteka tekstów, a następnie kliknij w zielony przycisk Włącz bibliotekę tekstów. Od tej pory masz dostęp do biblioteki tekstów w swoim panelu, a przy zakupie nowych publikacji i dodawaniu wytycznych do zamówienia pojawią się do wyboru nowe ścieżki. O tym opowiemy nieco później. W panelu Biblioteki Tekstów znajdziesz treści, które dodałeś po jej aktywacji. Przedstawiamy przykładową bibliotekę tekstów. Do dyspozycji otrzymujesz kilkanaście opcji. Ich szczegółowy opis znajdziesz na naszym blogu. Dodaj tekst, zleć napisanie tekstu, copywriterzy, wszystkie teksty, teksty gotowe, do akceptacji przez CW, teksty w trakcie realizacji, teksty wykorzystane. Możesz wyszukiwać teksty po ich nazwie, tematyce i języku. Z poziomu panelu masz dostęp także do szczegółów dotyczących każdego tekstu. Ich szczegółowy opis także znajdziesz na naszym blogu. ID tekstu, rodzaj produktu, portal, blog, linki w tekście, status, tytuł tekstu, język, termin, koszt tekstu, długość tekstu, copywriter, akcje. Tak skonstruowany panel pozwoli Ci mieć pełną kontrolę nad zlecaniem copywritingu i statusem zamówień oraz publikacji. Jak dodać własny tekst do biblioteki tekstów? W panelu dodawania tekstów musisz uzupełnić podstawowe informacje. Tytuł artykułu, jego długość, kategorię, język i linki wraz z ankorami. Dodatkowo możesz dodać cenę i wybrać jedno ze zdjęć. Gotowy tekst możesz przekleić do naszego edytora lub bezpośrednio dodać swój plik. Po zapisaniu tekstu zostanie on udostępniony w bibliotece tekstów, gdzie też możesz filtrować i edytować teksty. Zamówienie publikacji, a nowe ścieżki. Podgląd nowego zamówienia wygląda tak samo jak wcześniej. Zmienia się jednak sposób uzupełniania wytycznych. Do wyboru masz trzy opcje. Dostarczam własny tekst, to ścieżka znana już z poprzedniej wersji panelu. Załaduj tekst z biblioteki tekstów. Zlecam tekst swojemu copywriterowi. Ścieżka druga. Załaduj tekst z biblioteki tekstów. Do biblioteki tekstów mogą trafić trzy rodzaje tekstów. Teksty wgrane ręcznie do biblioteki tekstów, teksty odrzucone z poprzednich publikacji w panelu Linkhouse, teksty napisane przez copywriterów dodanych do Linkhouse. Jeśli Twoja biblioteka tekstów jest pusta, kliknięcie w tej ścieżce w Wybierz przeniesie Cię do ekranu dodawania tekstu do biblioteki tekstów. Możesz dodać tekst także bezpośrednio z biblioteki tekstów, a nie z poziomu zlecenia. Klikając w haczyk do zlecenia wybierzesz tekst będący już w bibliotece tekstów. Po kliknięciu dalej pojawi się ekran z podglądem tekstu. Potwierdzenie wytycznych spowoduje ich automatyczne wysłanie do wydawcy.
Ścieżka numer 3. Zlecam tekst swojemu copywriterowi. Wybierając ścieżkę numer 3, do wytycznych odnośnie tekstu możesz bezpośrednio przypisać swojego copywritera, którego wcześniej dodałeś do panelu copywriterów. Ścieżka trzecia obejmuje wybranie portalu i oddelegowanie copywritera do napisania tekstu zgodnie z wytycznymi danej redakcji. Różni się to od zlecenia tworzenia treści przez bibliotekę tekstów. Tam copywriter tworzy treści na Twoje potrzeby. To Ty nimi zarządzasz i wysyłasz do wybranego wydawcy lub zostawiasz w bibliotece tekstów. Wybieramy jednego z copywriterów, a następnie uzupełniamy wytyczne. W ścieżce zlecenia tekstu bezpośrednio na dany portal copywriter ma możliwość bezpośredniego wysłania tekstu do wydawcy bez Twojej ingerencji. Możesz jednak włączyć ręczną moderację tekstu. Teksty copywriterów trafiają do zakładki Teksty gotowe, ale wymagają Twojej akceptacji, zanim zostaną wysłane do wydawcy. Możesz zaakceptować tekst lub zgłosić reklamację do copywritera po kliknięciu w szczegóły.